Dzień dobry Państwu. Ja jestem Mateusz, a dzisiaj omówimy, jak przeprowadzić metodę migracji naszych serwerów oraz stacji roboczych z poziomu F-Secure Policy Managera z konsoli lokalnej do konsoli chmurowej PSB. Pierwszym krokiem, który musimy zrobić, to jest pobranie odpowiedniej właśnie paczki migracyjnej, która pozwoli nam na dokonanie tego czynu. Pobieramy ją z odpowiedniego artykułu w dziale pomocy. Dla mnie będzie to paczka przeznaczona dla EMEA PSB1, ponieważ do tego portalu ja będę w tym momencie chciał się przemigrować. Pobieram taką paczkę, akceptuję oczywiście ryzyko, że ta paczka może być zła. Następnie będę musiał ją zaimportować do konsoli Policy Managera, tak jakbym chciał to zrobić w przypadku eksportu tej paczki do, powiedzmy, formatu MSI. Czyli wybieram Installation Packages, Import, a następnie wybieram tą moją konkretną paczkę instalacyjną. OK. Następnie muszę wybrać, które komputery lub które grupy komputerów serwerów chciałbym migrować. Dla mnie dzisiaj to będzie jeden komputer, F-Secure BS to PSB, więc wybieram go, przechodzę do zakładki Installation i z tego poziomu na samym dole mam właśnie przycisk Install. Po wybraniu tego mogę wybrać tą moją paczkę instalacyjną właśnie, która pozwoli mi się przemigrować. Wybieram OK i w tym momencie będę musiał podać klucz produktu docelowego. Ja już tutaj akurat jestem zalogowany do portalu, dlatego dla mnie będzie to ten klucz produktu Computer Protection wersja Premium. Wracam do Policy Managera, wklejam ten klucz. Oczywiście jeszcze wybiorę język jako polski, żeby agent był właśnie w języku polskim, oraz jeśli wymagany jest taki restart przy migracji, to mogę wybrać, że będzie on dokonany w ciągu 120 sekund. W tym momencie klikam Finish. Widzimy, że to już operacja jest gdzieś tam zakolejkowana, ale jest status to be started after policy distribution. Mówi nam o tym, że musimy wygenerować jeszcze właśnie taką politykę, która wypchnie nam te paczki instalacyjne albo z tego przycisku, albo wybierając Ctrl plus D. Ja to zrobię z tego. Wybiorę Distribute i w tym momencie tak naprawdę oczekujemy na wypchnięcie tej paczki na nasz drugi system. Ja tutaj mam otwarte okno też drugiego systemu, także widzimy, że jest on na ten moment chroniony przez F-Secure Client Security. Także potrzebuję oczywiście tutaj system chwilkę czasu, żeby wypchnąć tą paczkę, żeby zacząć reinstalować, co nie powinno stać się w jakimś tutaj, myślę, długim czasie. Za chwilę pokaże nam się w prawym górnym ekranie, w rogu ekranu okno postępu instalacji.
Jak widzimy, okno postępu instalacji już wyskoczyło, także produkt jest w trakcie instalowania, czy tak naprawdę naszej migracji. A w tym momencie mogę przejść z powrotem na mojego Policy Managera i przejść do mojej konsolki PSB, żeby zobaczyć, jak to będzie przebiegać. W tym momencie widzimy, mamy na ten moment 8 aktywnych komputerów w mojej konsoli, które po prostu się z nią komunikują, także 8 łącznie było podpiętych. Czekamy tak naprawdę na migrację tego dziewiątego komputera, także pokażę jeszcze na chwilkę status instalacji na maszynie, na maszynie docelowej, na której to robiliśmy. A także jeśli wejdziemy sobie tutaj już w okno F-Secure'a i otworzymy je, a widzimy, że już mamy inną nazwę F-Secure Computer Protection Premium w wersji 23. Więc w tym momencie, gdy tylko odświeżę sobie moją konsolkę webową, powinienem już widzieć ten komputer, że jest chociaż w takim pewnym stopniu podłączony. Także widzimy urządzeń 9 i komputer F-Secure BS to PSB już został podłączony. On jeszcze czeka po prostu na konfigurację. A po paru sekundach, po paru minutach od tego momentu będziemy mogli w pełni już nim zarządzać z portalu PSB. Ja Państwu dziękuję za dzisiejszy poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym materiale.